Kręcimy Inowrocław!
Siema moi drodzy widzowie, z tej strony Jacob i z okazji Dnia Dziecka, który wypada właśnie dzisiaj, zadałem parę pytań mieszkańcom Inowrocławia, jakie były ich ulubione zabawy i bajki właśnie z dzieciństwa. Jakie były odpowiedzi? Oglądajcie koniecznie. Więc jaka była twoja ulubiona zabawa i bajka z dzieciństwa?
E, W dzieciństwie lubiłam bardzo grać w gumę.
A dlaczego?
Nie wiem, tak lubiliśmy sobie poskakać w gumę. Mama zawsze nam pokazywała, jak to się robi, opowiadali nam, jak oni się też tam bawili i tak wzięliśmy to. To była moja ulubiona, a bajka no to Smerfy, Barbie i takie inne.
A dlaczego akurat to?
Smerfy, Smerfy to w sumie od dzieciaka oglądałam Smerfy i Teletubisie, o, Teletubisie.
E, Smerfy i w, e, Szukane.
A dlaczego to akurat lubiłaś najbardziej?
No tak, tak po prostu. Lubiłam bardzo tą e, bajkę i tą zabawę.
Jaka była pana ulubiona zabawa i bajka z dzieciństwa z okazji Dnia Dziecka?
Ulubiona z okazji Dnia Dziecka? Zawsze fascynowałem się Dragon Ballem, więc generalnie to była zabawa w postaci z tej bajki, z tego anime.
A dlaczego akurat to?
Yy, to przez brata starszego, który pokazał mi tą bajkę, no i ja tak się wkręciłem po prostu.
Zabawa to zamrażarka, taki goniany, gdzie się mroziło no, innych graczy. A bajka to Smerfy.
A dlaczego to akurat?
No, zawsze w niedzielę leciało <laughs> na wieczorynkę.
E, moją ulubioną zabawą e, z dzieciństwa e, był chowany.
A dlaczego chowane akurat?
E, no właśnie, po prostu zabawa taka e, do biegania, że można pobiegać i tak dalej.
A bajka z dzieciństwa?
E, bajka z dzieciństwa e, to Świnka Peppa.
A dlaczego akurat Świnka Peppa?
No taka wesoła bajka, myślę.
Więc jaka była pana ulubiona bajka i zabawa z dzieciństwa?
E, Pokémon. A,
A dlaczego akurat Pokémon?
ojejku. Dlaczego Pokémon? No nie wiem, po prostu wracałem ze szkoły, oglądałem Pokémona od razu, bo to była godzina piętnasta.
A zabawa z dzieciństwa ulubiona?
To chyba podchody.
A dlaczego podchody akurat?
No, zawsze gromadziły, gromadziły się dzieciaki. Po prostu wspólna zabawa i tyle.
A jakie są wasze ulubione zabawy i bajki z dzieciństwa? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. No i co? Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka, bo w końcu każdy ma trochę dziecka w sobie. No i nie warto go zatracać. Także miłego dzionka i widzimy się niedługo. Cześć!